Witajcie, tutaj Asia z Balkonoropomidoro. Chcę Wam nakręcić taki filmik aktualizacyjny, w którym chcę pokazać, jak się miewają pomidory na moim balkonie pod koniec lipca. Przypomnieć krótko, jakie zabiegi pielęgnacyjne trzeba na nich stosować i pokazać, jak się sprawują właśnie te odmiany, które wybrałam do wypróbowania w tym roku na balkonie. Zaczniemy może od samokończących. Miniaturka VENUS, pomidor karłowaty, wyhodowany specjalnie do doniczek. Bardzo, bardzo fajnie się sprawdziło. Jest rzeczywiście miniaturowa, co, jak niestety się przekonałam, miniaturką rzadko się zdarza. Ładnie się rozkrzewia, ma zdrowe, ciemnozielone, takie charakterystycznie sposób pomarszczone liście, obficie kwitnie. Zawiązują się owocki, ale nie jest to jakaś mega plenność. Jak na razie zauważyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na razie 7 owocków. Będzie ich więcej, ale zapowiadają się raczej malutkie. No, nie można spodziewać się takiej gigantycznej plenności z takiego malutkiego pomidora, chociaż jak widać ma mnóstwo liści, bardzo zwartą strukturę. Ja posadziłam go w końcu w mniejszej doniczce, no po prostu głupio wyglądał w takiej ogromnej, taki maleńki. Także jeśli ktoś chce naprawdę taką miniaturową miniaturkę, która wręcz można powiedzieć pełni funkcje ozdobne, to VENUS bardzo polecam. Ciekawa jestem, jakiego koloru będą te pomidorki. Na razie jeszcze nie dojrzały. Powinny być bodajże pomarańczowe. Następnie OLA POLKA. No i tutaj to jest dziwactwo. Tego pomidora raczej Wam nie polecam. Miała być to również miniaturka. Jest mi bardzo przykro, bo to jest odmiana polska i bardzo się na nią cieszyłam. Ciekawa byłam, jaka wyjdzie. Miała być miniaturka, no ale w tej chwili mamy prawie ponadmetrowy krzak. Ja go już w końcu ogłowiłam, ponieważ nie chciał się w żaden sposób zachowywać jak pomidor samokończący. Tworzyły się wprawdzie boczne pędy, ale one zatrzymywały się w rozwoju, a roślina ciągle ciągła w górę. Nawet teraz, kiedy ją ogłowiłam, to te pojedyncze pędy, które zaczęły się boczno rozwijać, również zachowują się w taki dziwny sposób, że są bardzo długie, mają długie międzywęźla, mało zwarty jest ten pomidor i generalnie powiedziałabym, że jest chorowity. Od początku miałam problemy z różnymi plamami na liściach. Jak widzicie, teraz też pousuwałam tu część dolnych liści, tutaj jest ich niewiele, ponieważ były plamy od niedoborów. On bardzo szybko wystartował w małej doniczce, bo spodziewałam się, że to będzie również miniaturka. Posadziłam go w małej doniczce, a wyrósł ogromny. Szybko zaczął cierpieć na niedobory. Ale widzę, że na nowych liściach też pojawiają się jakieś zmiany.
Ja muszę troszeczkę tą Wenus tutaj odsunąć, żeby ją izolować. No nie jestem zadowolona z tego pomidora. Kwitnie, ale jak na razie zawiązał dosłownie dwa, a nie, cztery owoce. Są one wielkie. Szczerze mówiąc, ani to miniaturka, ani to karłowaty, ani samokończący, ani nawet <laughs> mam wrażenie, że koktajlowy, bo pomidory no, są wielkości takiej, no małych pomidorów takich zwykłych, nie koktajlowych, no mają około 5 cm nawet. No więc rozczarowana jestem tą odmianą. Zobaczymy, ale na razie ją zatrzymuję, żeby po prostu ją Wam przedstawić. Tutaj widzicie te takie papierowe rynienki, to jest dobroczynek kalifornijski w zasobnikach, który ja to wyłożyłam, ponieważ właśnie już pierwsze oznaki pojawiania się przeddziorka zauważyłam. Jeżeli Was ten temat interesuje, to na pewno o naturalnym, biologicznym zwalczaniu przędziorków temat jakiś również nakręcę. Generalnie co roku mam problemy z przędziorkami, bo o ile na balkonie pod dachem nie grozi mi zawilgocenie pomidorów i na przykład najpopularniejsza zaraza ziemniaczana, mączniki, o tyle rok w rok pojawia mi się przędziorek późnym latem, w zależności od pogody pojawia się wcześniej czy później. W tym roku zastosowałam dobroczynka kalifornijskiego, no i jak na razie poza tym jednym pomidorem wszystkie są zdrowe. Dobrze, tutaj taka ciekawostka. To jest Cucamelon, czyli ogórek meksykański. Pierwszy raz go posadziłam. Bardzo jestem ciekawa, jaki to będzie miało smak. W sumie, uwaga, historyczny moment. Spróbuję po raz pierwszy. One jeszcze nie są całkiem dojrzałe, te ogóreczki, ale ponieważ jutro wyjeżdżam, chcę ich spróbować. Zobaczcie, śliczny wygląda jak mały melonik. Jak mały arbuzik albo melonik. Nazywa się w końcu Cucamelon. Podobno się je je takie właśnie niedojrzałe, bo potem, kiedy dojrzewają, mocno robią się kwaśne i bardzo wypełnione ziarnami. No to spróbujmy. Jest jeszcze troszkę za mało dojrzały, ale wspaniale chrupie i rzeczywiście ma, tak jak to opisują, smak ogórka pomieszanego z cytryną, limonką. Można go podobno zaprawiać tak jak ogórki. Bardzo go jestem ciekawa. Takie ma bardzo wiotkie pędy. Kupiłam 10 nasionek, z czego wyszło tylko chyba 3, a utrzymała się jedna sadzonka. Ale to czytałam o tym, że jego kiełkowalność jest słaba. No ale ten jeden mam. Zobaczymy, co z niego będzie. A to tak tytułem ciekawostki.
Kolejny pomidor samokończący to maskotka, którą jak widzicie prowadzę w doniczce wiszącej jako pomidor zwisający. Nie będę dużo o nim mówić, ponieważ są o nim osobne filmiki, ponieważ jakby przedstawiam tą nietypową formę hodowli pomidora. Krótko tylko o nim powiem, że jestem z niego mega zadowolona, bo mimo że posadziłam dwa osobniki w jednej doniczce, obawiałam się, że będą przez to osłabione. To okazało się bardzo wczesne, bardzo plenne. Jest to jedyny pomidor, na którym już mam dojrzałe pomidorki. Bardzo ma dużo kwiatostanów. Świetnie się prowadzi właśnie jako pomidor zwisający i pomidor samokończący. Nie trzeba mu obrywać wilków, mało trzeba obrywać liści, bo są bardzo zdrowe. Także super, ten pomidor jest naprawdę wspaniały i polecam go jak najbardziej. I tą formę hodowli również. To tyle, jeżeli chodzi o pomidory samokończące. Teraz przejdziemy do pomidorów wysokich. Przypomnę Wam tylko, że ja moje pomidory wysokie prowadzę nietypowo na kilka pędów, najczęściej na 3, ponieważ rozkładam je wachlarzowato na balustradzie balkonu. Czasami tylko pozwalam im rosnąć wyżej, tutaj wzdłuż pergoli. I tak też postępuję w tym roku. Jak widzicie, moja balustrada jest silnie w tej chwili przerośnięta wszystkimi tymi pomidorami. Ja byłam zmuszona je już ogłowić nad balustradą, tak żeby nie wystawały za bardzo, chociaż niektóre troszkę to robią, bo w bardzo upalne dni, kiedy miały dużo wody i dużo składników odżywczych, ponieważ ja zastosowałam ziemię z nawozem startowym do pelargonii. Pelargonie mają bardzo zbliżony skład, mają bardzo zbliżone potrzeby pokarmowe jak pomidory, więc taka ziemia świetnie się sprawdza na start. Także no, kombinacja dostępności składników odżywczych, wspaniałego słońca i obfitego podlewania <laughs> sprawiła, że wyrosły jak szalone. No ale tylko się z tego cieszyć. No to króciutko o każdym z nich. Odmiana Angelle to jest ta, którą ja pobrałam nasionka ze sklepowych pomidorów, które bardzo lubię. Są to pomidory daktylowe, czerwone, bardzo chrupkie, o cieniutkiej skórce. Prowadzę je, jak widać, na 3 pędy, chociaż one u góry troszkę się rozgałęziły. I jeden pęd tutaj pójdzie mi po pergoli wysoko. Resztę pędów już ogłowiłam, zaczęły one się tutaj już mieszać z innymi pomidorami.
Ładnie kwitnie, owoców jeszcze nie ma. Chociaż nie kwitnie jakoś bardzo obficie. Zobaczymy, jak w zeszłym roku wspaniale owocował i kwitnął. Zobaczymy, może się jeszcze rozkręci. On bardzo aż do samej jesieni kwitnie i owocuje, więc być może rozkręci się jeszcze troszkę później. Teraz pomidor mega groniasty czerwony. Troszeczkę mi poszedł w busz, dlatego że ja do końca nie wiem, jak prowadzić tego pomidora. Prowadzę go pierwszy raz. Jest to pomidor mega groniasty. To znaczy jego grona, ja troszkę narzekałam w poprzednich filmikach, że wcale nie wyglądają na mega, ale rozkręciły się i zobaczcie. To jest jedno grono tego pomidora. Mam nadzieję, że widać je na tle zieleni. Pokażę moją dłoń. Zobaczcie, to co podnoszę, to wszystko jest jedno grono. No tu się pomieszało z ANGELLE, ale to jest jedno grono mega groniastego. Zobaczcie. On ma tutaj setki kwiatów, setki. Mówi się, że nawet <laughs> potrafi mieć 200-300 pomidorów z jednego grona, dlatego zobaczcie, to grono stopniowo się rozwija. Ono najpierw było małe, ale zauważyłam, że miałam mnóstwo maleńkich, takich niedorozwiniętych jeszcze kwiatuszków. One z czasem zaczęły się również rozwijać. Do tego stopnia, że wyszło tak ogromne, że musiałam je podwiązać, bo wyrosło nad balustradę i obawiam się, że obsypane pomidorami będzie bardzo ciężkie. Więc ja znalazłam takie rozwiązanie. Zawiązałam na nim miękką szmatkę, żeby nie uszkodzić łodygi, żeby ją podtrzymywać, ale zawiązałam sobie to żyłką przeźroczystą. Nie wiem, czy ją widać. Mam nadzieję, że nie widać, bo o to chodziło. I podwiązałam ją do górnej balustrady. Dzięki temu zachowałam widok niezakłócony z mojego balkonu, a jednocześnie grono jest podtrzymywane. I kiedy będzie na nim dużo pomidorków, to się nie złamie. Tylko jedną mam taką uwagę. Na razie widzę, że jest bardzo dużo kwiatów, ale zawiązywanie pomidorów jest słabe, powiedziałabym. Niewiele się z tych kwiatów zawiązuje pomidorów. No z tej ilości kwiatów to tych pomidorów na pewno troszkę będzie. No zobaczymy, kiedy wrócę z mojego urlopu, bo dzisiaj wyjeżdżam. Pewnie wtedy zobaczę, ile tych kwiatów się faktycznie zawiązało w owoce. Chociaż przylatują do niego trzmiele. Znaczy ja przypomnę, że generalnie pomidor jest samopylny, więc w zamkniętych tunelach czy nawet w domu można uzyskać owoce. Można troszeczkę wspomóc zapylanie, na przykład w ten sposób potrząsając. O, ja to będę zrobić jeszcze, co jakiś czas to robię. Dzięki temu pyłek łatwiej opada, pyłek z pręcików łatwiej opada na znamiona słupka i zawiązywanie owoców może być większe. Ale to zawiązywanie owoców również wspaniale wspomagają trzmiele. Pomidory nie są zapylane przez O, tu pokażę jeszcze drugi kwiatostan, tylko nic nie widzę pod słońcem. Mam nadzieję, że dobrze wycelowałam. Pomidory nie są zapylane przez pszczoły, a jedynie przez trzmiele. I trzmiele bardzo efektywnie zwiększają ilość zapylonych kwiatów. Dlaczego nie do końca wiadomo? Prawdopodobnie, ja sądzę osobiście, że prawdopodobnie wibracje, które ciężkie trzmiele wywołują, siadając na roślinach, jednocześnie utrzymując się w miejscu, cały czas wibrując skrzydełkami, być może dobrze wpływają na zapylanie. Zresztą to nie jest tylko mój wymysł. Do produkcyjnych szklarni, wielkoprodukcyjnych sprowadza się specjalne ule z trzmielami po to właśnie, by zwiększyć plenność roślin. No dobrze, więc tego megagroniastego ja prowadzę nietypowo. Zostawiam sporo wilków, dlatego że mówi się o tym, że tak ogromne grona potrzebują dużej ilości pędów i liści, aby je wyżywić. Natomiast można mu pozwolić jedynie na 2-3 grona w doniczce, ponieważ więcej po prostu pomidor nie byłby w stanie wykarmić. Więc ja w tej chwili zostawiłam raz. Tutaj widać drugie duże grono i jeszcze jedno mniejsze gdzieś mi się tutaj tworzy. O, to będzie jeszcze trzecie. Na więcej mu nie pozwalam. Wszystkie pozostałe nowo tworzące się grona uszczykuję. Dobrze, przechodzimy sobie dalej. To jest malinowy kapturek, jeden z moich najulubieńszych pomidorków. On jest mega słodki. Jest to pomidor koktajlowy wysoki, ale właśnie malinowy. Ma ten charakterystyczny kolor malinowy owoców. O, proszę, tu już się tworzą. One są lekko podłużne. Będą właśnie takie malinowe, czyli takie różowo-czerwone. Są mega słodkie i pyszne. To są ulubione pomidorki moich dzieci. Jego również prowadzę na 3 pędy, chociaż jeden główny pęd mi się tak mocno rozgałęził na 2, więc w sumie wyszły 4. Ale chodzi o to, że jest rozgałęziony wachlarzowato w ten sposób, żeby słońce docierało do wszystkich jego części. Bardzo ładnie obficie kwitnie. Tutaj też już musiałam go ogłowić, ale pozostawiałam te grona kwiatowe i spodziewam się wielu pięknych pomidorków. Następny pomidor, który tutaj mam, również eksperymentalny, który kupiłam kilka nasion, to również megagroniasty żółty. Również staram się go prowadzić na kilka pędów, ale z nim jest dokładnie tak samo jak z megagroniastym czerwonym. Jego grona podobno są nieco mniejsze, ale jak widzę też Rozwijają się, są bardzo zbite. Rozwijają się w takie coraz większe. Oj, tutaj to zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest zbite wszystko. Mam nadzieję, że no być może trzeba będzie troszeczkę prześwietlić te grona. Też narzekałam, że wygląda zwyczajnie. Na początku te kwiatostany były takie zwyczajne, ale właśnie zaczęły te dodatkowe pączki się rozwijać i rzeczywiście teraz to wygląda rzecz naprawdę mega groniasto. Także zasady prowadzenia go takie samo, jak mówiłam u mega groniastego czerwonego. Trzeba zostawić dużo liści, nie obrywać wszystkich wilków i pozwolić tylko na kilka kwiatostanów. Ja widzę, że ponieważ te kwiatostany na początku wyglądały zwyczajnie, jak zostawiłam za dużo, będę musiała kilka z nich oberwać, tych najmniejszych, zostawić tylko kilka największych i intensywnie nawozić tego pomidora. No i tutaj ostatni na balustradzie pomidor. To również coś mi tu radośnie bzyczy. O, witaj, trzmieliku. Chodź, chodź, zapylaj. <laughs> Chodź, chodź. Właśnie tutaj lata i zapyla mi trzmielik. Zapylaj, zapylaj tą syberyjską gruszkę, bo coś bardzo słabo z tymi owocami u niej. Dobrze, wracamy do... To jest żółta gruszeczka. Drugi z moich ukochanych pomidorków. Ona też bardzo obficie kwitnie i owocuje. Ma pomidory w kształcie gruszeczek. Już tu troszkę widać. Będą żółte. O, jeszcze tutaj chwilkę do tego bzyczka. Tak, tak, bzyczku zapylaj. To jest mega groniasty żółty. Widzę, że na razie słabo z zawiązywaniem owoców, więc postaraj się mi pomóc. Uwielbiam trzmiele. Są zupełnie pokojowymi, bardzo rzadko żądlą. Uwielbiam ten charakterystyczny bzyk, gdy zapylają pomidorki. Także bardzo się z każdego cieszę. Są moimi puchatymi, bzyczącymi balkonowymi przyjaciółmi. No dobrze, no to wróćmy jeszcze tutaj. O, tak wyglądają te żółte gruszeczki. To jest właśnie bardzo sprawdzony przeze mnie pomidor, bardzo lubiany. Znów wprowadzę go na 3 pędy, chociaż one też mi się tu porozgałęziały. To jest pomidor bardzo wysoki, on mocno ciągnie, więc ja też w miarę możliwości pozwolę mu jeszcze tutaj rosnąć po pergoli, dlatego zawsze go tam zwykle przy tej pergoli gdzieś sadzam. I owocuje nieco później niż inne, ale w tym roku nawet mnie zaskoczył, bo już dość wcześnie, już dużo owoców wytworzył. No i ostatni pomidor z wysokich, właściwie ostatni w ogóle pomidor. Też eksperymentalny, w tym roku go pierwszy raz hoduję, syberyjska gruszka.
Trudno jest mi powiedzieć, czy jestem zadowolona z tego pomidora, czy nie. Ja go tutaj nietypowo, tak w takim ostatnim miejscu, w którym jeszcze da się tego pomidora u mnie hodować. W tym roku bardzo dużo odmian nowych wypróbowałam i <laughs> musiałam wszelkie możliwe miejsca na balkonie zająć. Właśnie na potrzeby tego vloga. No prowadzę go na trzy główne pędy. Tutaj idzie jeden. Ja go będę tak ukosem na tle okna prowadzić. Tutaj mamy drugi pęd. Troszkę mi tutaj też się rozgałęził. I trzeci pęd. O, rośnie tutaj, jest ogromny. Ja już go poogławiałam, już nie chcę, żeby więcej rosnął. Ale jak na razie raczej jestem nim rozczarowany. On ma mieć długie, piękne, nawet półmetrowe grona z czerwonymi, gruszkowatymi owocami, co mnie bardzo zainteresowało. I tyle tylko, że na razie rozczarował mnie, bo zaczął kwitnąć najpóźniej ze wszystkich pomidorów i bardzo niewiele tych kwiatów ma jak na razie i nie widzę jeszcze żadnego zawiązanego owocu. Także będziemy go obserwować. Jestem ciekawa tej odmiany. Jeżeli się sprawdzi jednak, być może będzie późniejszy. To jest syberyjska gruszka, więc prawdopodobnie może nie będzie potrzebował aż tak wysokich temperatur i wysokiego słońca do owocowania. Być może będzie takim późniejszym pomidorem. No nic, obserwuję. Takie w tym roku były moje cele, żeby wypróbować nowe, nieznane mi wcześniej odmiany, więc zobaczymy, jak one się sprawdzą. Na koniec jeszcze króciutko przypomnę, jakie zabiegi pielęgnacyjne w lipcu, pod koniec lipca. Przede wszystkim obserwujcie, czy nie pojawiają się już jakieś objawy chorobowe. Przypominam, że usuwamy wszelkie liście, które posiadają jakieś plamy, starzeją się, zwłaszcza te liście u dołu łodygi. Ja to już zrobiłam. Jeszcze przejrzę przed wyjazdem. A może tutaj ten liść na przykład nieciekawie wygląda. Obserwujcie je zawsze, oglądajcie od góry, od spodu, czy nie pojawiają się jakieś pasożyty, jakieś choroby grzybowe i wszelkie liście ze zmianami usuwajcie. To po prostu zapobiega rozprzestrzenianiu się choroby, a te liście słabną, po prostu roślina już nie inwestuje w nie. Te stare liście słabną, nie inwestuje już w nie swojej siły, soków, ponieważ one przede wszystkim teraz starają się odżywić grona z kwiatami i pierwsze tworzące się owoce. Więc te liście osłabione są podatne na choroby, usuwamy je. Po drugie, ogłówcie swoje pomidory, jeżeli już wyrosły za wysoko. Ja to już wszystko zrobiłam, nagrałam filmik o ogławianiu, także jeżeli macie jakieś wątpliwości czy pytania, to polecam, obejrzyjcie go. I usuwajcie wilki, czyli nadmiar pędów, które pojawiają się w kątach liści. Zaraz tutaj przypomnę tylko, jak taki wilk wygląda. Ja większość usunęłam, więc nie wiem, czy szybko znajdę. Na przykładzie tej syberyjskiej gruszki, ja już nie chcę, żeby ona się bardziej rozrastała. O, tu przegapiłam już taki całkiem spory wilk.
Usunę go, niech siła pomidora już idzie w kwitnienie, a nie w rozrastanie się. Kolejny wilk tutaj. One zawsze rosną w kątach liści. Najlepiej zrywać go, kiedy są maleńkie. Zobaczcie, pokażę Wam tu takiego maleńkiego wilka. O tu. Najlepiej usunąć właśnie, kiedy są maciupkie. Wtedy jak najmniej stracimy energii pomidora. Tutaj kolejny. Już nie będę pokazywać obrywania wszystkich. Chciałam tylko przypomnieć, jak te wilki wyglądają. No i w lipcu obficie podlewamy, najlepiej codziennie, ciepłą, odstaną wodą. Intensywnie nawozimy. O nawożeniu i podlewaniu będzie osobny filmik, także tylko przypomnę o tych zabiegach pielęgnacyjnych. Nawozy teraz stosujemy przede wszystkim takie, które są dla kwitnących pomidorów, więc zawierające więcej fosforu, potasu, manganu, ale o tym osobny filmik. Także do zobaczenia.